Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów kanału Deserek TV. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo kruche i bardzo delikatne ciasto z rabarbarem. Zapraszam Was na ciasto paj. Jako nadzienie zamiast rabarbaru możemy dodać jabłka lub truskawki. Natomiast musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, iż musimy dokładnie ciasto rozwałkować na grubość około 1 mm. Im ciasto jest cieńsze, tym smaczniejsze. Najlepiej je podawać na ciepło z dwoma gałkami lodów waniliowych. A teraz zapraszam Was na nowy słodki poradnik wideo. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do zostawiania komentarzy.
Do szklanki dodajemy całe jajko, pół łyżki octu i widelcem roztrzepujemy jajko. Następnie dolewamy, dopełniamy szklankę do połowy wodą i jeszcze raz dokładnie wszystkie trzy składniki razem mieszamy. Do miski wsypujemy mąkę oraz sól, dodajemy zimną margarynę lub masło roślinne i sprężyną do siekania siekamy tak, jakbyśmy chcieli otrzymać kruszonkę. Po środku naszego ciasta masy robimy wgłębienie i wylewamy masę jajeczną. Zagniatamy ciasto, następnie odstawiamy je do lodówki na 30-40 minut. W tym samym czasie przygotowujemy nadzienie. Rabarbar kroimy na kawałki 2-3 cm i zasypujemy cukrem. Do szklanki dodajemy 2 jajka, łyżkę soku z cytryny oraz szczyptę soli. Wszystkie składniki dokładnie roztrzepujemy, dokładnie mieszamy i wylewamy na rabarbar zasypany cukrem. Następnie dodajemy cukier waniliowy oraz mąkę ziemniaczaną. Wszystkie składniki dokładnie mieszamy łyżką. Po wyjęciu z lodówki ciasto dzielimy na mniejsze kawałki i rozwałkowujemy na grubość około 1 mm. Musimy pamiętać o tym, że im cieńsze ciasto, tym smaczniejsze będzie. Rozwałkowane ciasto zwijamy na wałek i przenosimy na formę. Ciasto na formie powinno delikatnie, luźno spoczywać, gdyż musimy dokładnie wykleić dno formy oraz boki. Pozostałą ilość ciasta, która zwisa na krawędziach, obcinamy nożem. Następnie całe ciasto nakłuwamy dokładnie widelcem, dno oraz boki.
Na tak przygotowane ciasto wykładamy nasze nadzienie z rabarbaru i dokładnie je rozprowadzamy. Następnie pozostałe ciasto rozwałkowujemy także na grubość około 1 mm, zwijamy na wałek i przenosimy na nasze ciasto. Także powinno delikatnie zwisać na naszej formie. Dokładnie sklejamy krawędzie, wyklejamy krawędzie boki ciasta, tak aby ze sobą połączyły się. Nadmiar ciasta odcinamy nożem. I ponownie ciasto nakłuwamy widelcem, aby w czasie pieczenia unosząca się para nie spowodowała pęknięcia naszego ciasta. Ciasto pieczemy w temperaturze 180 stopni przez około 45-50 minut na złoty kolor. Ciasto podajemy bezpośrednio po przygotowaniu, jeszcze ciepłe, z dwoma gałkami lodów waniliowych. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie www.deserek.tv.